Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie mamy siódmy dzień toty i jeżeli chodzi o content, jaki dostaliśmy, to jest to zdecydowanie najgorszy dzień, ponieważ nie dostaliśmy żadnego SBC o piłkarza, ale to już było pewne. Rozbudowy nie mogli nam dać już żadnej, ponieważ no już wszystkie są, więc jedyne co zostało to wyzwania toty, gdzie też paczka nie jest jakaś bardzo zadowalająca, ponieważ no jeżeli chodzi o samą paczkę, to jest przeciętna, ale wymagania też nie są jakieś złe, bo mogło być gorzej, mogli dać na przykład 7-8 oceny i na pewno to już by podbiło mocniej cenę. Jeżeli chodzi o karty, jakie przepalam, to wydałem na nie około 7000 może, coś w tym stylu, ale wydaje mi się, że można to zrobić w ten sam sposób jak ja. Niektóre karty mogą być trochę droższe, ale na przykład myśląc o tym srebrnym, to może dać jakiegokolwiek obrońcę srebrnego z ligi holenderskiej i wyjdzie na to samo. Jedyny problem może być, tak mi się wydaje, z nim, ale zresztą powinno pójść gładko. Więc paczka piłkarzy Electrum Prime. No i zobaczmy, no ostatnio nie trafiam w ogóle ekranów, więc chociaż te ekrany by się przydały, ale to, że nie mamy ekranów, tam jest mało ważne. Bardziej ważne jest to, że już nawet nie mamy grafiki toty. I to już jest bardziej martwiące. Ale czego się spodziewać po jej? Po tym jak już tego Van Dijk'a trafiłem, to nie liczę, żebym trafił już cokolwiek. Ale może się uda zrobić jeszcze jakąś rozbudowę Premier League. Żeby nie otwierać jednej paczki na odcinku, zrobiłem jeszcze rozbudowę Premier League. No i zobaczmy, co będzie. Liczmy standardowo na walkout. Będą ekrany. Zwykłe. Niestety zwykłe ekrany. Argentyna, czyli to może być Otamendi jedynie. No, mogło być gorzej, mogło być lepiej, ale ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i prawdopodobnie, jeżeli wyjdzie SBC, widzimy się jutro. Siema!